Białego ranka, piwo Janka.
Bawarcią moją se pojeżdżę. Pracować mi się nie chce na razie. Coś se kupię. Nie, w sumie co się spodziewam po stacjach, a tu nikogo nie ma. O matko boska. Ale to jest to Bawara w śniegu. Felgi za 17 koła. Szyby za... Nie, felgi nie pamiętam. Ale dużo. 15 chyba. Szyby 17. To jest to. To jest moc Bawary. 400 koni. Idę się w robocie zameldować. Siema, Żaneta. No. To jest coś. To jest życie. To jest życie. Jeszcze mnie poinformują, kiedy będzie dobra paczka. To jest życie. Panie. I co to mówić? Co to powiedzieć? No co, jeździmy to, widzowie. Aha, podwieź pana? Nie, to nie. Oj, auto, macie. Boże, a ten... Ulica to gruz, to się nie dziwię, że o krawężnik zawalił. Gruzem. Tylko BMO. Tam BMO ładnie wszedł. A co mi szkodzi, se rondo polecę. To jest życie. Jedziemy sobie. A może sobie włączę, żeby mi zamówienia przychodziły. To zawsze dodatkowe pieniądze i coś się będzie działo. Jedziemy se do Ruska, może akurat będzie zamówienie na Rus, na Dino. Może tutaj. Na Rusku. O.
Opa. Poczekam. O, może tutaj zjadę. To miejsce parkingowe, jakby ktoś wjeżdżał, żeby mógł ten wjechać normalnie, a nie, że będę stał na środku. Co tutaj piszą w tym telefonie? O! Rusko Dino, ja wiedziałem, ja wiedziałem. Mówiłem, że przyjdzie, mówiłem. O, to. Co trąbisz, idioto? Pierwszeństwo miałem, chyba. Nie, nie miałem, bo włączałem się do ruchu drogowego. No i tak miałem. Idiota na mnie trąbi. Frajer. Jeździ polonezem się poczuł. Psy? Nie, audica. Ta, ty audicą będziesz się wyprzedzał, weź ty. Chłopie, Boga znajdź w swoim życiu. O, a ja tu skręcam. <laughs> Weź ty, się jeździć tym szrotem naucz. Audica, nie? No a jakże audica? W płocie utknął i bardzo dobrze. Tylko Bema. Bema to jest życie. Audi to gruz. Nie no, żartuję, Audi nawet fajna maszyna, ale moim zdaniem BMW lepsze. Ale w sumie nie wiem, czemu mówię, że szrot. Ja nawet lubię Audice. O! Nawet wsiadać się musiałem. Proszę o to pana zamówienie. Kurde, czekaj, nie posionym. O, Ruskodino i do Smardrzewa 11. Ja zobaczę, co tam mój kolega Mirek auto jakie sprzedaje. Oj! Się wtopiłem. Oj, zimno trochę. Ogrzewanie nie działa, trzeba go do serwisu oddać. O, ale urwał tą betą. Ła. Szkoda, że mnie na taką maszynę nie stać. Ile tam paliwa? Jeszcze 40 litrów. W sumie 40 litrów to zatankować trzeba. 400 konna bestia, to tankować co 3 sekundy trzeba. <laughs> No. Dobra, idzie. Dobra, zamówienie, cyk. Opa, i zawracamy.
I to smak drzewa, ale urwał. No, to jest szacunek, Bema do Bemy trąbi, widzicie? Widzisz? To jest życie. Ale tu zimno, Boże. Nie no, ale to jest życie. To jest życie. Oj. To jest życie. Tylko se jeździsz i jeździsz, aby tylko nie stali. Jak stają, to ja bankrutem będę. Oj, oj, oj. Kurde, w gni drzwiami. Drzwi wgniotłem lekko. Cłopo! Tu to jezioro. Może się kiedyś przejadę. Posiedzę, ale to latem, no zimą to ja nie będę morsować, gdzie ja? Jak morsować można? Oj. Co jest? Zahamowało mi samo. Co tu się dzieje pod tą maską? Oj. Co tutaj mamy? Co to się stało? Co to ma być? Nie no, chyba wszystko dobrze, tak jak patrzę na pierwszy rzut oka. Odda się go do autodudka, może i naprawią. Op. No wszystko i to ja pod maskę patrzę, jak to hamulce. Oj. Jak to rogatek uczył, najpierw w lewo, potem w prawo, nic nie jedzie, ruszaj żwabo. Włączę sobie ABS-y, bo ja słabe hamulce mam. Oby tylko droga nie zamarzła. O, wtedy to dopiero bokiem będę szedł. Wow. O! Ale frajer się we mnie wdupić chciał, a nie, on skręcał do domu. Co? Nie, no wdupić się we mnie chciał chyba. No, ale nie ze mną ten numer, ja jestem kierowca BMki. Sobie on też. No to były równe szanse, 50 na 50. O, szacunek, ja też kiedyś na tirze pracowałem. Ale uzbieram na BMK i już nie pracuję. <laughs> Dobra. Lecimy.
Ciekawe, co tam tego, jak on miał? Wiktorexa, o, Wiktorex. Może on się pojawi? Ale to nie wiadomo. Bratek z... Nie, fan pirotechniki może też się kiedyś pojawi tutaj u nas. W PCD. Znaczy w PCD. U nas tutaj. W Polsce, bo on za granicą teraz, no. On za granicą, to on zajęty chłopak, on tam w USB chyba. No USB on jest. A USA, jakie USB, boż. A stary. Cholera, ręcznego nie zaciągnąłem, nie! Moja BMK. O, kocha to wróci. No, kocha to wróci. Co ty tutaj, Mileczku mój, sprzedajesz teraz? Sprzedam auto, no ten znak to zawsze jest. O, a jaki ładny busik. Tu napisać darmowe cukierki będzie jak ta lala. Ile ty za niego chcesz, Mileczek? 30, nie, 26. Ty, to git. Z 35 na 26. Ale Mileczek, ja ci powiem tak, o, jak go nie kupuję, bo ja mam tego za 76 busa, nie? Ja nie potrzebuję, ale fajna maszyna, może ten Wiktorek skupi, bo on miał podobnego, ale chyba mu ukradli, wiesz? No, no adios, Milek, no. Boże, ten Mirek to ciągle tylko to te auta sprzedaje. Skąd on je ma wszystkie? Ale po taniości jest. To też. Jak po taniości, to możliwe. Opa, ale urwał. Dawaj, zamykamy licznik. Prawie 200, ABS-y włączę. Ło, 200. O, tu zakręt. A tu ulica. Kurwa, fotoradar. Opa. Wszystko przez ten fotoradar badziewny. Przez te gliny, przez tych psów. Tragedia z tą policją. W sumie nie, zamówienie tego już nie dowożę. Oj, tylko pojadę sobie zatankuję. Jadę do domu. Tego... A w sumie wezmę, bo po drodze mam do domu. Opa! Ale mnie teraz wzięło. Matko bosko.
Tutaj trzeba w lewo i tu będzie stacja benzynowa, jak dobrze pamiętam tę sławną. Tak! Rolasz. Rola, rola, rola masz. No. Podjedź tym. Ta BMK, a nie, ona miała kiedyś taki ruch, że ona na ręcznym do przodu jechała. To była taka machina, kiedyś taka perła. Nie, to teraz te M4 Competition jakoś. Tak się to chyba, no. Competition, no coś tam. O, M4 coś tam, tak. Co ja powiem? O kurde, człowieka potrąciłem. Człowiek, ja pierdzieli. Ja za to do kryminału pójdę, to uciekam. Ja pierdzielę. Damn. Kurde, jeszcze prawie w Audicę się wbombiłem. Ja pidi. U. O, ale perełka. Ty, byś we mnie walnął, weź się jeździć nałóż tą betą. Ja bym lepiej jeździł, żeby nie stać. Kurde, a może by wziąć sobie takie jedno piwerko z tej torby i sobie wypić, może nie zauważył. Dobra, nie. Będę uczciwy. Uczciwy, no tak, tak, tak. Lecimy bokiem. Znaczy bokiem, lecimy na pewno. Tutaj jest do stówy. To trzeba zwolnić. No już nie ma fotoradaru, to można lecieć. Lecimy. Lecimy, nie śpimy. Tu, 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 tu. Trójka, piątka, czy też siódema. Najlepsza maszyna to jest BMW. Hamuj! O, moment, bo tu tir. O, i Audica, weź się jeździć naucz. Wszystko przez tą Audicę. Gdyby nie ta Audica, to on wyhamował. No, jedź za tym tirem, weź ty chłopie. Jadę. Trzeba by zahamować. No tu fotoradar musieli postawić, dziady. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. O, jest na mnie trąbny frajer. Czego trąbisz, idioto? Boże, ale ja człowieka potrąciłem. Matko, a ty co ty robisz, człowieku? Weź jeźdź, nie wiem. W tej Polsce sami piraci o, aż mikrofon mi, znaczy usta aż mi odleciały. W tej Polsce same piraty drogowe. Weź. Ech.
Matko Boska. Matko! Oj, oj, oj. O kurde, dwie pary drzwi wgniecionych. Dowiozę to. Oddam. O, to tu dostawa, no. Oddam auto do autodudka, pójdę na przystanek. I to będzie koniec mojego dzisiejszego dnia, bo pojadę sobie autobusem do domu. Do 7 ton tylko? O, kuciaki. Dobra. Opa. O. Dobra, teraz auto. Ja już nic nie dowożę. Wyłączam się z aplikacji. Jadę oddać auto do autodudka na parking, oni mi je tam naprawią. Nie będzie wgniecione, a ja jadę autobusem do domu. I fajrant na dzisiaj. Lecimy, nie śpimy. O, hamuj. Ale urwał to Audi, co? No właśnie, no urwał, walił się w drabinkę, czy w płotek. A jaś ty frajerze, takiego wała weź się jeździć naucz. Z tego to polecę jeszcze. A tu jest przystanek blisko tego autodudka, czy daleko? Daleko. Boże, chyba daleko. No to wjeżdżamy do autodudka. Cyk. Oni mnie tutaj wyklepią. Kluczyki zostawiłem pod oponą, żeby nikt nie znalazł. I gdzie jest przystanek autobusowy jakiś? Trzeba znaleźć. Tam chyba nie będzie. Idę tam. Ale się prezentuje ta Bawara. Ależ ona się... Oj, ależ... Oj! Opa. Ależ się prezentuje ta BMA. I właściciel za płotem. No, piękne. O, tu kolejno. Ja taką bym chciał betę. Ale on rondo leci. Tato musi mieć moc. Czy to Mercedes? To Mercedes, nie? To weź ty gówno. Nie no, Mercedes, spoko maszyna. O, przystanek. Ale ładnie leci rondo. Ale nie lepiej ode mnie. Darłowo Wojska Polskiego. No i sobie poczekamy na autobus. No to ja się z wami żegnam. Do następnego.